Siemano, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie już w drugim odcinku na moim kanale z gry The Escapists. W dzisiejszym odcinku postaramy się już wydostać z tego więzienia, a jeśli nie, no to w trzecim odcinku to musimy już wyjść, bo w pierwszym więzieniu no to trochę taka siara siedzieć ponad 3 dni. Czy ja coś miałem w biurku ważnego? A właśnie, miałem instrukcję tworzenia przedmiotów i tutaj jest kombinezon. Czyli... A, wybierać 50 punktów doświadczenia. A no to ja już akurat wiedziałem. I jeszcze na dodatek, jeśli do tego białego kombinezonu doda się niebieski tusz, to wtedy stworzy się strój policjanta. Dokładnie, tego słowa szukałem. Jeszcze tutaj paru miejscówek nie sprawdzałem. O, a oni tu będą mieli apel, a ja jeszcze chwilę się pouczę. Ponieważ właśnie do tworzenia, kraftowania wszystkich przedmiotów będzie potrzebna inteligencja. I najdziwniejsze w tej grze jest to, że podczas uczenia się ja się męczę i to jest po prostu no, trochę pozbawione sensu całkowicie. No ale cóż, no ja nic nie poradzę na tę grę, taka jest. No dobra, i tyle chyba wystarczy, bo jeszcze spóźni się na to śniadanie i będę miał zwiększony poziom wściekłości strażników. O właśnie, 10%. Ktoś tu ma misję dla nas, okej. A, i zapomniałem, właśnie miałem jeszcze... A nie, miałem usunąć DVD, bo jeszcze pamiętam, że miałem chyba na porannym apelu coś chyba odciągnąć uwagę. O, kolejna misja od Isamu. Chyba zestaw do pedigree mam. A więc przyjmę to. A jeśli nie, no to wklepię komuś i będę miał. Okej, już mi chyba energia wzrosła. Okej, czas wolny. Jeszcze zobaczę moje statystyki, jakie ja tu w ogóle mam. 44 siły, szybkość mam niską. Poziom nauczania, nie poziom nauczania, tylko no inteligencji mam mało, bo 37. Muszę to jakoś zwiększyć. To parę tych punktów sobie zbiorę tutaj i zaraz pójdę zobaczyć, czy w biurku mam ten zestaw dla Isamu. Jeszcze tak wracając do poprzedniego odcinka, widziałem, że wam się ta seria bardzo przyjęła, ponieważ było aż 13 lajków pod tym ostatnim filmem, a więc no jestem wam bardzo wdzięczny za to. I może dobijemy dzisiaj 15, no tak podwyższę trochę tą poprzeczkę. Okej, a ja już tutaj mam 50 zmęczenia, a więc tyle chyba wystarczy. I tu jest moje biurko.
I nie mam tego. Warto by było już się właśnie przekopywać. Zaraz pójdę po widelce z kuchni. I... Nie, tak, widelcami się przekopywało. I miałem przeszukać te szafki. Gimper? O, gimper nie ma, ale blacha jest. No i to właśnie jest jak najbardziej przydatne. To chyba było do zrobienia tej lepszej łopaty. A właśnie, lepszej łopaty albo zwykłej łopaty, już nie pamiętam do końca. Ponieważ będzie mi to potrzebne, jak będę się chciał przekopać pod murem czy płotem. Nie, tam chyba mur jest, o ile dobrze pamiętam. Zapalniczka. Byśmy mogli zrobić gorącą czekoladę i zabrać od strażnika... O, pluszowy miś. Byśmy mogli... I wybielacz. I zrobimy chyba ten kombinezon zaraz, jak będę w pralni. No i dobra, teraz jest obiad, to akurat zregeneruję sobie trochę tej energii. Dobra, usiądźmy sobie tutaj. Kolejna misja, teraz od Roka. Przyda mu się... Co to jest? Wachlarz. Aha, no spoko, ten wykrzyknik mnie trochę zmylił. Oczywiście znajdę ten wachlarz. Akurat takie misje z wyszukiwaniem różnych rzeczy, no to jest dla mnie przydatne, ponieważ to nie jest żaden kłopot. Albo na przykład odciąganie uwagi. Tutaj jest ciastko. Tak. I... No, i się teraz akurat musiał klepać, jak ja mam dla niego to ciastko. Naruciak ma coś do zaoferowania, mam 41 dolarów. Lina. Lina mi w żaden sposób nie będzie potrzebna, apteczka nawet nie wiem, do czego jest potrzebna. Chyba że na przykład jak będę się klepał ze strażnikiem, to mogę ją użyć, ale dla mnie to będzie bez sensu. Okej, Nitro, i ty chciałeś ciastko, a ja akurat przy sobie je mam. Chwila. Znaleźć ciastko dla Nitra. Halo, halo, Nitro, przecież dałem ci ciastko. Zostałem oszukany przez Nitra. No to... To nie fajnie. Ale dobra, teraz stanowisko pracy, a więc muszę wywalić te wszystkie itemki, które ja tu mam, ponieważ jak nie będę mógł pracować. Okej, zaraz będę miał pełną... Dobrze, już kurde krzyczą na mnie 10% zdenerwowania strażników, a pracę mam tutaj, dokładnie. Weźmy sobie już fulla. Okej. No i teraz powinniśmy zaraz szybko skończyć tą pracę, postaram się przynajmniej tak. Ponieważ już mam i tak spóźnienie przez to, że musiałem odłożyć te itemki. Okej, ja już w tym czasie odłożę te czyste ubrania. Okej.
Ja już bym chciał skończyć tą pracę, ponieważ muszę iść naprawdę po te widelce. Aha, fajnie, wszystkie mundury strażników. I właśnie ja nie jestem pewien, czy dzisiaj zdążę to przekopać, ponieważ no po pierwsze tych widelców będę potrzebował dużo, a po drugie no czasu to mi dużo zajmie, więc każdą wolną chwilę będę musiał wykorzystywać właśnie na to. A w tym czasie muszę jeszcze tu odłożyć te mundury. O, okej. To się tym wyrzucało, jeszcze zapamiętałem z ostatniego odcinka. I okej, muszę teraz szybko pobiec na tą. Teraz pamiętałem z poprzedniego odcinka, że będą ćwiczenia, ale to za 20 minut. A ja w tym czasie już sobie pobiegnę po te widelce. Widelce, widelce, dziękuję. Wszystkie widelce już zużyłem. Ale dobra, to ja już w tym czasie szybko, zanim będą te ćwiczenia, nawet już na początku tych ćwiczeń, będę przekopywał się. Właśnie, to jest moje biurko. Okej, no to kopiemy. Twój ekwipunek jest pełny. Dobra, to jeden widelec muszę odłożyć. Okej. Już tutaj ściana ma 96. Nie, no to chyba tymi 5 widelcami jeszcze jeden mam w biurku. Powinienem się na luzie przekopać. I ja już biegnę, bo jest 40, a ja chyba ćwiczenia dobrze pamiętam. Trwają godziny, jestem już. Jeszcze sobie tutaj powtórzę raz, żeby tutaj nie było, że ja nie ćwiczyłem. O, dokładnie, akurat zdążyłem. Szybko się tu umyję. Rok. Nie, to jest rok, tak. Razy prowadzi... No chyba nie, bo 16 dolarów za wklepanie komuś, a ja chcę tutaj dobre stosunki utrzymać, żeby nikt na mnie tutaj nie skarżył, jak będę przekopywał się na przykład Mandzie. Kolacja. Oczywiście. To jest właśnie moja ulubiona misja. A, za dużo tych mam, dobra. Na kolacji muszę odciągnąć uwagę. To z przyjemnością to zrobię. Okej, jak już byłem na prysznicach, to już mogę sobie na luzie stąd pójść. I zniszczmy teraz tą ścianę. Już 88%, a więc jest dobrze. Jak będą tutaj 4%, będę musiał właśnie z tej taśmy, co ostatnio na odcinku kupiłem, i z plakatu, który też mam w biurku, będę musiał zrobić plakat. Ale będę mógł zaraz to zrobić. Będę musiał zrobić właśnie plakat i zakleję zamiast tej ściany plakatem, żeby nikt... O jest... Dobra, poszedł sobie. Już się bałem, że mnie przyłapie.
Aha. To jeszcze jak trzeci raz tutaj ktoś przejdzie, to ja normalnie zdenerwuję się, bo tu normalnie nie można przekopać się przez ścianę. Tylko zawsze ktoś musi przeszkadzać. Okej, ile tu jeszcze ma? 52%. Okej, ja już tu lecę na tą kolację. Bo zaraz 52 minuty, 52. Ja zdążę, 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 zdążyłem. Dobra. Wieczorny czas wolny. I właśnie w tym czasie przekopię się przez tą ścianę. Okej. Tu jeszcze 70% tego widzę, co zostało. No to trochę czasochłonne to jest, ale da się, ponieważ właśnie tutaj, jak mówiłem ostatnio, może być pomarańczowy klucz. I będę musiał chyba... Chociaż nawet nie wiem, czy bym mógł się przekopać przez ścianę. To by było chyba szybsze. Ale rydlem też mogę i przy okazji jeszcze wezmę jedzenie, tam wyłożę sobie. I łyżki, ponieważ wątpię, czy jednym rydlem zdołam przekopać się przez po pierwsze w dół, po drugie w 3 razy w bok, a po czwarte do góry. Okej, ile tu jeszcze 12%, no to spokojnie. Właśnie ja tu spatrzę, żeby tutaj za dużo nie zużyć tej ściany. Aha, już zużyłem widelec. Dobra, ile ma to? 4%, znakomicie. I teraz robimy plakat z taśmy i magazynu. Widelec już mogę odłożyć. O, dokładnie. I żeby punktu inteligencji mi starczyło. Pierwszy przedmiot, który skraftowaliśmy. No i jest idealnie. <clears throat> Znowu mam na odcinku chrypę. O. Bo ja widelec spuściłem. A nie, chyba po prostu wodę spuściłem pustą. Dobra, nieważne. To by było takie bez sensu. O, i mamy cegłę. Dobra, i co mamy w tym więzieniu? <clears throat> Chyba nam nie poszło po myśli, ponieważ mamy łom, a nie pomarańczowy klucz. No co tu teraz zrobić? Chyba będę przekopywał się przez kolejną ścianę. Okej, no to tą już ścianę też mogę rozwalić po części. <clears throat> Okej, tu już jest wieczorny czas wolny. A więc pójdziemy sobie. <clears throat> I ten odcinek dość szybko minął, ponieważ jak już jest wieczorny czas wolny, to to jest koniec dnia praktycznie. Jeszcze tylko zobaczymy misję. Multikierunki. Nie, co tu miałem? DVD? Znajdź zestaw do pedigree. A, ja miałem na kolacji odciągnąć uwagę strażników, ale właśnie w tym czasie przekopywałem się. No trudno. I widocznie chyba będziemy musieli w następnym odcinku dopiero uciekać. Będziemy mogli dopiero uciec, ponieważ no po pierwsze no, nie mamy tego klucza. Po drugie przyda mi się zrobić łopatę, a na następny odcinek właśnie przygotuję się i dowiem się, jak zrobić tą łopatę, ale taką lepszą trochę, żeby mi starczyła. A tutaj już jest gaszenie świateł. A więc, no przynajmniej mamy taki pozytyw, że dostaliśmy łom. Chwila, jeszcze tylko odłożę te nielegalne rzeczy. Chociaż cegły mogę już tu spuścić, ponieważ tak to mi niepotrzebne jest. Spuść. Dobra. A więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka, i widzimy się w następnym odcinku, a więc trzymajcie się i na razie.